Urodziny, wszystkiego najlepszego.
100 lat, 100 lat. Arek ma dziś urodziny, będzie oglądał Kiepskich przez pół godziny.
100 lat, niech żyje, żyje nam. Pół godziny. Yeah, najlepsze urodziny, jakie można spędzić.
<laughs> Ale zrobiła ty.
Dzień dobry, tato. Ojcze.
Córciu.
Tiru, tiru.
<laughs>
A co to? A co? Proszę mnie stąd opuścić natychmiast, no.
Ojciec, wstawaj szybko, sprawa jest.
Jaka sprawa, gdzie jest, co jest?
Cicho to jest, mógłbyś podgłośnić?
Do pokoju dużego jesteś proszony.
A po co do dużego? Co się stało, co?
No zajebiście.
Ojciec, proszę wstać. Nałóż laczki, to się sam przekonasz.
A co ty taka jak mamusia się zrobiłeś? Proszę to, proszę tamto, w matkę się wdała, no.
No ale prosi.
Ojciec, bardzo proszę. Tylko się pospiesz, bo ja nie mam czasu na pierdoły.
Czasu na pierdol.
Kto ma urodziny dzisiaj? On czy ona? Czy matka?
Stralińska, mandralińska się znalazła redaktorka zastrana bizneswoman, kurde.
Waldek. Edzio. Ma urodziny.
Przecież gówno tu jest.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
No.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje I jeszcze raz.
Po co mu takie róże zapodane na stół?
Niech żyje, żyje nam.
Nie no, fajnie, ale o co, bo to ja nie rozumiem, o co to.
No ojciec, no jak o co chodzi, no? Zaćwierkały dziś ptaszyny, że są twoje urodziny.
60 lat minęło, Ferdziu, jak jeden dzień.
O ja pierdzielę,
60.
O Jezu.
60, to ja już taki stary jestem, to wstyd jest trochę, nie?
To dobrze się trzyma jak na 60,
Ojciec, no stary, ale jary.
100 lat, 100 lat, coś tam, coś tam.
ale to tak serialowo.
Zamknij oczy.
A po co?
Niespodzianka, niespodzianka będzie.
I już!
No wiesz, że właśnie o, to u Wojewódzkiego powiedział Waldek, że się dziwnie czuł, jak grał tego tutaj syna, bo ona była 8 lat starsza od niego, tylko Halinka.
Wszystkiego najlepszego, Ferdziu. To dla ciebie.
Ale pojebane.
Tak usłyszałem, no nie?
O ja mordę, kurde, takie cylindryczne kształty. Ja chyba wiem, co tam jest. Mariolka, skocz po kieliszki.
O, czekaj, czekaj, czekaj. Najpierw rozpakuj.
Dobrze, no.
<laughs> A później kieliszki.
No, no. No, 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 no.
O, co to jest, kurde, zaraz, bo...
No.
Zaraz rozdupcy to.
Co to jest, to jakieś liczydło chińskie, czy coś takiego?
Masażer jakiś, u mojej babci taki był.
Zbawidło raczej, ojciec.
Ferdziu, to jest szwedzki masażer do stóp. O, zobacz, o, zobacz. Tak, o tak.
Tak się to robi, zobacz, o widzisz?
To nic nie dawało, babcia to miała.
Ale na co się tak robi?
Ferdziu, no na wszystko, no. To poprawia ciśnienie krwi, to odstresowuje, masuje receptory, no. Proszę, siadaj, siadaj, proszę, no
No ale jaja.
No
Taki kawałek
spróbuj.
nie?
drewna takie rzeczy robi?
Przepraszam, a
No way.
No.
mogę potem?
Torcik 60.
Za granicą w Szwecji to wszyscy to mają i wszyscy tak robią. Naprawdę. To są bardzo drogie rzeczy, ekologiczne. Ręczna robota z oryginalnej fińskiej sosny.
A ile to kosztowało?
No, nieważne.
Ale więcej niż stówę?
No, trochę więcej.
Boże, kurde, no.
Ferdek, no ja widzę, że ty się w ogóle nie cieszysz z tego
Kawałek drewna.
No jak się nie cieszę?
prezentu.
Bardzo się cieszę. Naprawdę bardzo się z tego prezentu cieszę. Bardzo dobry prezent, no naprawdę.
<laughs> Bardzo dobry prezent, bardzo, bardzo pyszna kawa.
Ojciec, nie bój żaby, bo ja dla ciebie mam prezent pocieszenia.
Flachę.
No zajec, pagadi!
Boże, <laughs> córeczko lewo moje, ty, mój jaki śliczny prezent tatusiowi kupiła na 60.
<laughs> No i to jest prezent, i to jest prezent.
Jaki śliczny prezent, bardzo ładny prezent, córeczko, naprawdę.
No ja nie wiem, czy to jest taki dobry prezent od córki.
No bardzo no, fajny prezent, bardzo fajny prezent.
No jak niedobry, Halinka, jak niedobry, jak dobry, no bardzo dobry prezent.
No jaki fajny prezent.
O, teraz Halinka, zobacz, no, teraz to jest
<laughs> Ale się ucieszył.
Teraz można, teraz jest dopiero kompletny ten prezent.
to, teraz to ja sobie mogę te nóżki masować, o 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
Teraz można usiąść, teraz można pomasować. No. <laughs>
I ja se myślę, jak ona mnie takie coś daje, a na co ona mnie taką ruską maziorkę daje, <laughs> niby, ale to sprytna dziewczyna jest, bo to takie urządzenie, rozumiem, a tu w środku, hej, jest, <laughs> widzisz, jaka to jest sprytna, no.
Ależ urządzenie.
Dobra, a słuchajcie, to trzymajcie się, ja lecę.
<laughs> Aj, córeczka moja, mądra głowi się, daj na tatusiowi buziaczka, jak wychodzi.
Jezus Maria. Nie wierzę.
Oj, nie ma sprawy, ojciec.
No stary, ucieszony.
Zdrowie na budowie, to nara.
Nara mnie powiedziała, córeczka moja, jak ona sprytna jest, no. Halincia, daj na dwa kieliszeczki, coś napijemy od razu, tak zwilżymy usta.
Ferdziu, a nie za wcześnie, 11 jest.
Ale Halinka, jak za wcześnie, cóż za wcześnie, przecież ja urodziny mam, Halinka, 60.
Ta, w urodziny to można.
urodziny, to się raz w życiu
Ferdek, owszem.
Wyjątek.
takie...
Owszem masz, ale to nie jest powód, żeby się w pół godziny samemu natrąbić przy stole.
No co nie, jak nie?
Ale Halincia, ja chciałbym uroczyście i bardzo ci podziękować za tego klocka finlandzkiego, coś mi dała. I ja żem chciał ci jeszcze powiedzieć, że ja żem całe życie marzył, żeby takiego klocka z Finlandii mieć i ja myślę, że to właśnie będzie. No to się napijmy najpierw.
O nie, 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 tak być nie będzie.
Czego pić?
Co, Halinka, ja urodziny mam do cholery, no.
Ferdek, owszem masz, ale w urodziny to się zaprasza gości, piecze się tort, robi się sałatkę jarzynową, jest miło i przyjemnie. Wtedy można wypić kieliszeczek dwa, pośmiać się, pożartować jak ludzie.
Sałatkę jarzynową.
Proszę bardzo, to ja skoczę po boczka i możemy się rozmawiać.
Nie, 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 nie. Pozwól, że ja już się zajmę organizacją tej uroczystości.
Ale Halinka, gdzie moją laleczkę bierzesz mi, no?
Boczek to by się ucieszył z takiej sałatki jarzynowej.
Nie martw się, jeszcze się zdążysz nią pobawić wieczorem.
Laleczka Chucky.
<laughs> Jest za tobą.
Niech żyje, żyje nam! I jeszcze raz, i ja, panie Ferdku kochany,
Dobra, wystarczy.
Ale operowiec.
wszystkiego dobrego, zdrowia, szczęścia, pomyślności.
Ale panie Bożek, wieczór pan mnie będzie życzył, no.
Ileż on prezentów tu przygarnia, czy to nie prezent dla niego w tej torbie?
Ale panie Ferdku, bo ja dla pana prezent urodzinowy mam.
No jednak.
Co to za prezent?
Tadam! Panie, suszone kurkiewy własnoręcznie.
Co tu kurwa, grzyby?
Tadam!
Ty trafiłeś z tymi grzybami.
Pan se jaja ze mnie robisz?
No nie, no fajne. <laughs> Obwarzanek z grzybów.
A bo co?
Jak, bo co, panie, grzyby to się panie na wsi daje, a to jest Wrocław, to jest miasto wojewódzkie, przepraszam.
Ale panie, to co ja panu mam dać?
No jak to? No rusz pan głową, no.
Pionę.
O, skarpiety panu eleganckie, elastyki dam, o.
Skarpety mam, eleganckie elastyki.
A to ja nie wiem, to co, może kwiaty?
Nie.
No to te, bombonierkę.
Nawet nie blisko, chociaż.
Nie.
Tu blisko akurat.
No to nie wiem, co ja mam panu dać.
No.
Panie, a rusz pan głową, no co mężczyzna mężczyźnie może najlepszego dać?
Nie, z alkoholem też pomyślałem blisko, można tulipana z butli zrobić.
No, no, no,
Miłość.
To bo ja wiem, no to...
no, no.
Braterską. I przyjaźń.
Miłość.
O.
Ale pan jest normalny?
Powiedział, dobrze.
Nie, no panie, no to ja już głupi jestem, normalnie nie wiem, no panie, chyba panu flaszkę kupię i odpierdziel się pan, no.
No, <laughs> no widzi pan, no i o to chodzi, no, a najlepiej dwie, żeby potem nie gonić. <laughs> To do widzenia panu, do widzenia.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
No i znowu Boczek chciał być miły, nie chciał tak flaszki na odpierdziel dać, tylko...
Idę, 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 bo ja się nie rozerwie, no.
No właśnie, grzyby nazbierał.
Ta.
Idę. Co jest?
Panie Ferdku, ja na
Jeszcze tego było mało.
Ta.
momencik. Ręce po sobie, nóżki swobodnie.
Ten to jakiś beret wymyślił, albo...
94.
Panie, o co się panu rozchodzi? No,
Się krawiec znalazł.
O, widzę, że jest z pana chłopak śląski.
jakie śląski, co?
W dupie szeroki, a w barach wąski. Czy pan jada chętnie kaszę mannę?
Bo co?
No bo to właśnie od mlecznej zupy rosną takie duże dupy.
Panie, a zasadził panu kiedyś coś, kopa w coś?
Edzio się udzielił.
Gdzieś?
Ja tu panu niespodziankę urodzinową szykuję, a pan taki niemiły.
Jak nie miły? Jaki prezent?
Garniturek Turecki lila róż.
Ale panie, na co mnie garniturek? Ja nigdzie nie chodzę, panie, co pan, no?
No, jak pan teraz nie chodzi, to na później się to panu przyda.
Kiedy na później?
No, choćby do trumny.
Na stypę jakąś, o właśnie.
Przecież nie pochowają pana w dresach.
Panie, ja nie życzę sobie takich prezentów i koniec.
Nie życzę tego.
Ja bym chciał.
No, to czego pan sobie życzy?
Ja rzecz codziennego użytku.
Ma pan na myśli żelazko?
Nie.
<laughs> Pytanie ma pan na
Toster?
Nie.
myśli żelazko.
No to czego pan chce do cholery?
Powiedziałem, rzecz codziennego użytku.
A diabła tam kupię panu pół litra i
Co to
O, no
będzie spokój.
No.
właśnie. No. Albo najlepiej litr, żeby po nocy nie ganiać. <laughs> Dwie paździo, buteleczki, dwie.
Kalambury jakieś się bawią.
Dwie boczek moja macoszka jedna, to będzie ile to będzie?
A dokończyłem z tym, co powiedziałem, że Boczek miły chciałby nie kupić A, powiedziałem, no i widzisz.
To będzie 2 litra, to będzie na tyle ludzi,
Się w paździoch wdarł.
to mało to będzie, coś mało wychodzi, no bo to jeszcze raz to będzie dwa.
O, widzę, że prezent się przydał. Człowiek się relaksuje.
No właśnie, Halinka nie bardzo się relaksuje, no.
Na co się dzieje?
No jak się co dzieje? Ja żem obliczył i wódki nie starczyło dla gości, no.
Jak nie starczyło, jak jeszcze nikogo nie ma.
No ale Halinka, no nie ma nikogo, ale jak żem obliczał, to co, to moja jedna matrioszka na tyle ludzi, to nie starczy przecież, no.
Typowo sprzątanie.
Ferdek, nie przesadzaj. Po jednym kieliszku za zdrowie solenizanta to będzie akurat w sam raz.
A przyniosłem goście swoje i Boczek to nawet wie.
No ale zaraz, Halinka, przecież ja żem se tak powiedział, że dlaczego ja mam tą moją matrioszkę, to jest mój osobisty prezent, dawać, żeby wychlarli z mordami swoimi wstrętnymi paździoch i boczek, no. Ja sam chcę wypić to kiedyś, no.
Ferdek, ja znam tę śpiewkę. Goście pójdą, a ty sam wydoisz całą laleczkę.
Co proszę, to wsadźcie mi ją do trumny, prawda?
Loczko czaki.
Jak umrę, żebym miał pamiątkę na tamtym świecie po córce mojej jedynej, która mi to dała. I tego klocka mi też do trumny wsadźcie, żebym wiedział, że mam ukochaną żonę. Proszę bardzo, do trumny mi to dajcie.
Dobra, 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 Ferdek, nie pajacuj, proszę cię.
Co nie paja?
Dam ci 30 złotych, pójdziesz do zasranego Stasia i kupisz, no, butelkę słodkiego wina.
No.
To i dziewczyny się napiją.
Zaraz to dziewczyny będą piły też?
No a dlaczego nie? Przepraszam cię bardzo.
No to jedno wino nie wystarczy, no jakże, no.
No to kup dwa.
No dobra, no i wódkę muszę, wódkę, nie?
Przygotowania.
<laughs> Dwa wina po
O, liczy.
Ale winka.
0,75 to jeszcze 1,5 litra wina by było razem w sumie. To kurde, to zabraknie, to mało by było, bo to...
Poważne przygotowania, 60. urodziny.
No to mało.
Co pan tak rachujesz, panie Ferdku? Kurka nielotka.
Witam, panie prezesie, nie, no wie pan, no bo mam kłopot, bo urodziny, wie pan, mam, szósty krzyżyk mnie na plecy skoczył, no.
Znam temat, panie Ferdku. Mnie też szósty gniecie. Właśnie skończyłem w zeszłym tygodniu.
Panie Ferdku, taka impreza była, mówię panu. <laughs> Łeb mnie jeszcze do dzisiaj napie.
<laughs> No, co pan powie, no?
No, samej wódki było z 4 skrzynki i to jeszcze
Kieliszeczek za zdrowie solenizanta.
No.
musieliśmy dokupywać. Taksówka 3, 3, 4 razy latała w tej nazad, wie pan, bo zabrakło, także radzę panu dokupić więcej na zapas, żeby potem 2 razy nie ganiać.
No i obliczenia poszły.
No właśnie, no, a ilu gościów u pana było?
No panie Ferdku, czy ja pamiętam? Za dużo gości, za mało wódki.
Z tą wódką, panie prezesie, to zawsze tak jest, że ile by i nie było, zawsze braknie.
Tyle tylko zostało.
No jak?
No, oj, oj, święte słowa, panie Ferdku, święte słowa.
O. O. To.
Masz pan tutaj ode mnie prezent urodzinowy.
To się znalazło.
No, wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, pomyślności. O, i może od razu szczęśliwego nowego roku, bo wie pan, nie będzie mnie jakiś czas, bo wie pan, do Tunezji się wybieram.
Pomarańczy.
Bara, bara!
A? Dziękuję, panie prezesie.
No.
Bardzo panu dziękuję, naprawdę. I życzę wszystkiego dobrego. Wysokich lotów, panie prezesie.
Panie Ferdku. Kurka nieludzka.
Kurde, no. No to by było wtedy, to nie 3 litry, to by były 4 dni, 4 litry, to no kurde, braknie, no braknie chyba, no braknie.
Nieważne, ile by było litrów, braknie. Jeszcze Edzio.
O, pan Edzio.
Niech gwiazdka pomyślności nigdy nie zagaśnie.
Panie Edziu, daj sobie spokój, dobra?
Panie Ferdku, poczta do pana.
Jaka poczta z kogo?
No, odrobina luksusu prosto z serca ZUS.
Jakiego ZUS-u? O czym pan pierdzieli?
No, odszkodowanie za złamanie. Co pan miałeś ostatnio złamane?
Ostatnio się... Jasne, panie, no przecież ciężka złamany miałem tego palca tutaj u nogi latem, wie pan, że on mnie jeszcze napierdziela na zmianę pogody i to też będę prosił odszkodować, ale no.
Zuzik nierychliwy, ale sprawiedliwy. Tu jest 1500 dla pana. Niech pan podpisze.
O proszę, o
I oczywiście.
O, tu.
proszę, o proszę.
Już, o. <laughs> Proszę uprzejmie.
No to trzeba jakiś zapas
No bardzo
Nie no, to ma...
zrobić, co?
dziękuję.
Tu, no i zapas i w ogóle jakie urodziny.
Przyda się, wie pan, bo ja że właśnie urodziny wyprawiam, wie pan, i mnie na alkoholu troszeczkę brakło, ale teraz, panie, to ja za wódki, panie, tyle dokupię, kurde, panie Edziu.
No widzi pan, czasem tak w życiu jest. Do widzenia panu.
Tak, do widzenia, panie. Aha, kurde, panie Edziu, bo żem chciał jeszcze powiedzieć jedno, że Że tak tu jest, Bóg Wszechmogący czuwa nad nami biedakami. Dziękuję bardzo.
Amen.
Amen, dziękuję bardzo. Aha, panie Edziu, bo żebym jeszcze panu chciał powiedzieć, że zapraszam pana na te urodziny,
Kurde, myślałem, że Edzia już zaprosił. O, <laughs>
O!
dobra?
no widzisz, musiałem
No.
Dziękuję
powiedzieć, bo
Proszę bardzo.
bardzo.
się tu pominięte zostało.
Aha, panie Edziu, tylko żebym jeszcze prosił, żeby pan z pustymi rękami przyszedł, żeby to było, wie pan, tak po polsku, po chrześcijańsku, żeby było, no.
Panie Ferdku, ja do nikogo i nigdy na krzywy ryj nie przychodzę. Do widzenia.
Bardzo, do widzenia, pan. O Boże, panie.
Po kim jak po kim, ale nie po Edziu.
Aha, panie Edziu, kocham pana.
Dziękuję.
A Matrioszka sobie stoi i się uśmiecha, kurde.
<laughs> Ale on ma miszmasz dzisiaj w głowie, urodziny od rana. Ile wody.
Oj, oj, oj.
Jezus Maria, co to jest?
ZUS przejebany został.
No jak to co jest? No moje urodziny są, nie Halinka? <laughs> Kurde.
Czyś ty oszalał, człowieku?
1500 zł.
Co?
Przecież to mi się normalnie tęczówka od oka odklei, jak ty to wszystko wychlasz.
Ale Halinka, przecież to nie jest do picia, to jest na wszelki wypadek, Halinka.
Na jaki wypadek?
Jak to na jaki wypadek? Jakby zabrakło, żeby nie latać, nie?
To zawsze ubezpieczony.
Ja się ciebie pytam, skąd ty w ogóle wziąłeś pieniądze na taką ilość wódki?
Halinka, ze ZUS-u dostałem, becikowe dostałem.
Breaking Bad reference.
<laughs>
Wiesz co, ja powoli zaczynam żałować, że się zgodziłam na te twoje całe urodziny.
Halinka, nie bój żaby, nie bój żaby. Zobacz, zobacz, Halinka, jak se laleczka stoi i jak się ładnie do ciebie uśmiecha, Halinka.
Piękna wieża.
Ja.
Pokój temu domowi. Panie Ferdku, ode mnie 3/4, jak obiecałem.
Ale będzie wiksa.
A jeszcze pół litry berbeluchy od kolegi ze rzeźni, panie.
Bardzo dziękuję, panie Boczek, bardzo.
To klepnie.
Panie Ferdku, dwa kielichy i po człowieku normalnie.
No.
Panie Boczek, nie trzeba, nie trzeba.
Ale ja wolę we skarpecie, bo mnie nogi puchną, bo boloka bolesnego ma.
Boloka.
Proszę bardzo, proszę bardzo. O, Halinka, zobacz, Poczta Polska do nas idzie.
Umiłowany kraj, umiłowany kraj. Panie Ferdku, pani Halinka świadkiem, że ja na krzywy ryj nie przychodzę.
Uhuhu.
<laughs> Dziękuję, panie Edziu, dziękuję bardzo.
To tu nie trzeba było wydawać
Dziękuję bardzo.
Nie wystarczy tej wody cholernej.
tej odszkodowania.
Halinka, może i wystarczy, a może nie wystarczy, a potem co ja będę odmawiał, jak ludzie same przynoszą, jeszcze się obrażą, nie? No.
No.
<laughs>
Pomyślności nigdy nie zagaśnie.
No, wino pani przyniosła, widzę, no.
A, tak, przyniosłam wino, pani Halinko, napijemy się po kielichu, a te głupie chłopy niech żłopią tę swoją wódę.
Co królewskie królowi, a co cesarskie cesarzowi.
Flakę jeszcze przyniósł. Nie no.
Panie Paździoch, no tego się bo panu nie spodziewał, naprawdę.
No Halinka już przerażona.
A wziąłem cholerę. Była promocja w supermarkecie, to myślę sobie, a po co potem po nocy ganiać?
Co tu się będzie działo przez najbliższy miesiąc?
To racja, to racja. Bardzo dziękuję.
Mam nadzieję, że to już wszyscy.
No, no to wszyscy już, no.
O.
To tam jeszcze.
O Boże, pan prezes Kozłowski!
No a jednak.
Pan nie w Tunezji!
A nie w Tunezji, cholery! Wszystkie loty mi odwołali, to sobie pomyślałem, Tutaj przylecę. Nie, kurka, nie lotka.
Ale wody.
A pewnie, a my se tu Tunezję same zrobimy, nie?
Panie prezesie, ale dwie skrzynki wódki?
Nie.
A niech się pani nie martwi, pani Halinko, trzecią mam jeszcze w bagażniku w samochodzie. Jak szaleć, to szaleć, panie Ferdku, nie?
A jak?
No i to są urodziny.
Kurka, nie lotka. Ojej, proszę. Gdzie to postawić?
Ale ściana z krat.
O, brawo!
Paluszki słone.
Ale to jakiś taki pierwszy odcinek, gdzie oni wszyscy szczęśliwi są.
Niech żyje, żyje, no.
W sensie wszyscy się tak godzą i w ogóle nie kłócą się.
Ej, co nie? Pozytywny odcinek bardzo.
No, bo wódka się pojawiła, to już ten.
No bo urodziny. Nam, niech żyje nam.
Zdrówko, zdrówko, kochany.
Panie Ferdku, obliczyliśmy z prezesem Kozłowskim komisyjnie.
No i zdrówko.
Tak jest.
Zaopatrzenie.
Jest dokładnie 60 skrzynek wódki.
<laughs>
No i takie 60.
To to na wesela by starczyło całe, nie wiem.
urodziny, to ja rozumiem, nie? Zdrowie!
Ażbym teraz kielicha walnął z Ferdkiem, nie na urodziny.